Witam kochani po tej króciutkiej przerwie i oczywiście zapraszam, będę kontynuować dalej temat. Mam przed sobą, przed, mamy przed sobą opowieść o czakrze gardła, potem jeszcze zostaną nam dwie, zobaczymy jak to będzie, bo jeszcze chciałam Państwu powiedzieć o właśnie terapiach związanych z zapaleniem żył, z żylakami. Liznąć chciałam troszkę, chociaż z jedno drzewko, ale zobaczymy, bo listopad za pasem i między trzecim a jedenastym listopada do głosu dochodzą cisy, zimozielone drzewa, właśnie związane ze skorpionami, z ich tajemniczością, z taką aurą nieodgadnioną, siłą, mocą i tak dalej. E, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie może po prostu dokończę o czakrze gardła, natomiast czakra e, trzeciego oka i korony zostawię po prostu Państwu na przyszły raz. E, w każdym razie opowiedziałam Państwu o tym takim działaniu związanym z lustrem, że żeby po prostu nie mówić, nie rozmawiać z partnerem, z partnerką w emocjach, nie krzyczeć. Dobrze jest przeprowadzić sobie właśnie taką terapię lustrem, czyli stanąć przed lustrem. To wszystko, co chcemy wypowiedzieć osobie, do której mamy jakieś takie nagromadzone emocje, po prostu wypowiadamy to wszystko do lustra, patrząc sobie w oczy. Kochani, to pięknie działa, ręczę Państwu, że już potem, jeżeli będziecie chcieli powiedzieć to komuś, to samo, to powiecie to w zupełnie innej formie. Powiecie to wyciszonym głosem, spokojnym, bez emocji. A właśnie takie rozmowy spokojne, bez emocji są najlepsze, ponieważ jeżeli krzyczymy, to do niczego nie prowadzi. Agresja rodzi agresję, w związku z tym nie będziemy mogli się i tak porozumieć, i tak. Więc może warto przeprowadzać sobie przed każdą taką ważną rozmową, kiedy nagromadzi się w nas tyle tych strasznych emocji, dobrze może będzie po prostu najpierw przeprowadzić sobie taką rozmowę przed lustrem i zobaczyć, jak to na nas wpłynie, jeśli chodzi o nasze emocje. Spróbujcie, zapraszam, naprawdę warto. W każdym razie, jeżeli nasza czakra gardła działa harmonijnie, wtedy bez obaw, bez żadnych problemów po prostu wyrażamy siebie, wyrażamy nasze uczucia, wyrażamy nasze myśli. Nie mamy żadnych z tym problemów. Jesteśmy szczerzy, E, szczerze wypowiadamy to, co myślimy i łatwo jest nam pokazywać siebie. Przede wszystkim wyrażać siebie, nie mamy w tym żadnych blokad. Przede wszystkim jest to związane z twórczością, z inspiracją. Mamy głos, nasz głos te, wtedy przy harmonijnym działaniu wtedy zupełnie inaczej brzmi. Jest pełen, jest dźwięczny, jest pewny siebie, jest spokojny i to jest takie bardzo ważne. I nie mamy uprzedzeń, kochani, nie oceniamy innych ludzi, nie oceniamy, absolutnie, nie mamy żadnych uprzedzeń. Często zdarza się, na pewno zauważyliście Państwo, że niektóre osoby cały czas oceniają inne. To znaczy, że te osoby mają problemy z czakrą gardła. To znaczy, że ich czakra gardła po prostu działa nieharmonijnie. E, w każdym razie przy harmonijnym działaniu e, nie Nie masz żadnej tremy, po prostu nie obawiasz się mówić o, o wszystkich rzeczach, które cię w życiu spotykają. Zauważcie Państwo, że bardzo dużo osób na przykład krępuje się mówić o tym, co ich spotyka, a na przykład, że słyszą jakieś głosy. Oczywiście nie mam tu na myśli osób, które mają chorobę psychiczną, ale normalnych osób, które coś widziały, które coś słyszały, boją się po prostu innym ludziom o tym opowiedzieć ze względu na to, że mogą ich wyśmiać. To jest właśnie nieharmonijne działanie czakry gardła. To tak to właśnie yy, wygląda. Przy harmonijnym działaniu jest w nas głęboka radość. Mamy takie poczucie radości, tak naprawdę to jest nasz sposób bycia, radosny. I ta radość promieniuje na zewnątrz. Natomiast przy działaniach nieharmonijnych często zamykamy się, kochani, na te odczucia płynące wprost z naszego wewnętrznego świata. Jesteśmy zamknięci, bo nie wypada, bo nieprawda i tak dalej. Przepuszczamy wszystkie te odczucia przez takie filtry, które mamy w sobie. Przede wszystkim mamy te filtry we własnym rozumie. I my te wszystkie nasze odczucia przepuszczamy przez filtr tego rozumu i dopiero potem ewentualnie coś wyrażamy, ale to będzie tylko znikoma część. To inne rzeczy, te inne rzeczy zostają zablokowane bądź wyrzucone na śmietnik po prostu, bo wszystko jest filtrowane, filtrowane. Nic nie może być y, powiedziane tak, jak brzmi naprawdę. Tak to już jest. Nie pozwalamy sobie na swobodne wyrażanie siebie po prostu. Z siebie, swoich uczuć, swoich potrzeb. Nie mówimy partnerowi, na czym nam zależy. Absolutnie. E, Zwalczamy te wszystkie swoje potrzeby, ukrywamy je absolutnie. Nawet przed sobą, czyli tak jakbyśmy ukrywali swoją, kochani, prawdziwą istotę. I to nie jest dobre. To jest właśnie działanie nieharmonijne naszej czakry gardła. Jednocześnie może zauważyliście Państwo, że niektóre osoby przy nieharmonijnym działaniu tej czakry właśnie mają, mówią takim bardzo konkretnym, ale takim bardzo chłodnym językiem. Nie pozwalają sobie na wyrażanie na przykład słabości.
W ogóle nie pozwalają sobie na wyrażanie słabości. Cały czas udają, nawet przed sobą, że są supermenkami, supermenami. Nie pozwalają sobie na słowo, na słabość. Stawiają często sobie wygórowane żądania. I te wygórowane żądania, które sobie stawiają, takim bardzo ciążą, ale nie potrafią sobie z tym poradzić. Są tak ambitni, że stawiają sobie w ogóle bardzo wysoko poprzeczkę i potem trudno jest sobie z tym im poradzić i po prostu wyczerpują siły, wyczerpują energię. Tak to już jest. Jednocześnie osoby z nieharmonijnym działaniem czakry gardła nadużywają słów. Zauważyliście Państwo, że niektóre osoby mówią bardzo dużo. Mówią bardzo dużo, bardzo szybko i tak naprawdę z ich ust wychodzi taki słowotok. I te osoby w ogóle nie potrafią przerwać i nie pozwalają sobie również przerwać. Zauważyliście Państwo, trudno jest im w ogóle przerwać, brak im otwartości. Mówią, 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 mówią coraz szybciej, nakręcają się. A po co? A po to, żeby im nikt nie przerwał. Wszystko chcą naraz powiedzieć i to w sumie tak naprawdę, kochani, jest o niczym i tak naprawdę, kochani, jest to bełkot. Tak naprawdę to jest właśnie e, brak harmonizacji właśnie w tym miejscu, w czakrze gardła. E, można mieć również e, trudność z wyrażaniem siebie, niestety. Jeżeli mamy powiedzieć o tym, co naprawdę myślimy, to wtedy po prostu ściska nas w gardle. My nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni przy tym nieharmonijnym działaniu czakry gardła. Jeżeli mamy autentycznymi być, mówić autentycznie, prosto od siebie, wtedy co się dzieje? Zaczyna nas ściskać, tu tworzy się taka gula i nie możemy w ogóle powiedzieć słowa, kochani. Głos mamy bardzo wymuszony i ściśnięty i w końcu w ogóle zaczynamy milczeć. Tak, kochani, to jest wtedy, kiedy właśnie jest takie nieharmonijne działanie czakry gardła i koniecznie trzeba sobie z tym poradzić. Co trzeba zrobić? Jak we wszystkich czakrach, jak jeśli chodzi o wszystkie czakry, najważniejsza sprawa to jest ten kontakt z Matką Ziemią, kontakt z naturą koniecznie, ale troszeczkę inny, ponieważ ten kontakt związany będzie z obserwowaniem, a na przykład błękitnego nie ma. W ogóle kolor błękitny pięknie uzdrawia czakrę gardła, czyli noszenie tu błękitnej chusteczki albo jakiegoś błękitnego y, golfa, prawda, na szyi, szalika, apaszki, y, obserwowanie takich odbić błękitu nieba w przeźroczystej wodzie na przykład, bardzo fajnie usprawnia tą czakrę.
W ogóle działanie energii wody to jest działanie takie uzdrawiające, ale również i odprężające. Też pięknie działa na naszą czakrę. Jeśli chodzi o muzykę, to muzyka medytacyjna pięknie działa na tą czakrę. Tańce połączone ze śpiewem pięknie działają. E, właśnie śpiewanie tych samogłosek też pięknie oczyszcza i harmonizuje czakrę gardła. E, przede wszystkim z czakrą gardła, właśnie sobie teraz powiedziałam, E, jest związana samogłoska E. E, śpiewanie jej, ja już Państwu pokazywałam wczoraj, śpiewamy od A do I i w środku wychodzi piękne E, przechodzi to wszystko w E, czyli dźwięk E. Bardzo dobrze nam robi, harmonizuje tą czakrę. A jeśli chodzi o terapię kolorem, to już mówiłam, piękny, niebieski, błękitny kolor. On uzdrawia, daje nam taką wewnętrzną przestrzeń, poczucie takiej lekkości, takiej otwartości i daje nam też ten kolor wewnętrzną inspirację, inspirację. Dobrze by było właśnie pomalować ściany, w których na przykład, gdzie pracujemy, na przykład jest to nasza pracownia, zajmujemy się twórczością. Dobrze by było chociaż jedną ścianę pomalować na ten błękitny kolor. To jest taka wewnętrzna inspiracja. Jeżeli zajmujemy się twórczością, malujemy bądź piszemy, prawda? E, e, nawet i uzdrawianie też, e, błękit jest dobry właśnie na taki gabinet. On jednocześnie też pięknie tak rozprzestrzenia nas i wycisza. Turkus. Wiadomo, że turkus, cóż to jest? Kolor turkusowy mam tu na myśli. Połączenie koloru błękitnego nieba z zielenią Matki Ziemi. Cudny kolor, właśnie turkusowy. I kochani, dobrze robi noszenie takiej chusteczki turkusowej właśnie w tym miejscu. Dobrze robi kupić, żeby sobie kupić na przykład prawdziwy turkusik i nosić go na łańcuszku. Z tym, że łańcuszek powinien być króciutki albo na jakimś rzemyczku, żeby po prostu tu tu był bliżej naszej czakry gardła. E, po prostu turkus łączy tak naprawdę energię duszy z energią ziemi. Jeżeli łączymy energię duszy z energią ziemi, to daje nam to wszystko przecież wewnętrzną równowagę, z naszym wnętrzem równowagę. Pozwala realizować to, co mamy wewnątrz, pozwala realizować nam, kochani, na zewnątrz. Co my tu jeszcze mamy? Aha, mamy i kamienie oczywiście. <coughs> Przepraszam. Jednym z ważnych kamieni oprócz turkusu, który uzdrawia również naszą czakrę gardła, jest chalcegon. Chalcedon. To taki fajny kamyk.
On ma takie dwa kolory, takie biały też, takie ma żyłki i niebieski. I właśnie ten kamyk, czyli chalcedon, działa uzdrawiająco na nas. <coughs> Przepraszam. Przede wszystkim noszenie chalcedonu, kochani, działa również uzdrawiająco na naszą tarczycę, czyli jeżeli mamy problemy właśnie w tym miejscu hormonalne z tarczycą, to dobrze jest właśnie nosić sobie chalcedon. Po prostu kupić sobie chalcedon bądź wisiorek z chalcedonem i nosić go w tym miejscu. Jeżeli można też oprawić w jakiś metal chalcedon i po prostu go też nosić na szyi. Chalcedon oprócz tego uspokaja, kochani, umysł, bardzo pięknie działa na nasz umysł, tak bardzo, bardzo wyciszająco i przeciwdziała naszej nadwrażliwości. Często się działa, że po prostu jesteśmy nadwrażliwi na różnego rodzaju rzeczy, potem tak mocno to wszystko przeżywamy, nie potrafimy zapomnieć. W związku z tym chalcedon pięknie działa wyciszająco i wspiera wyrażanie siebie. Wspiera chalcedon wyrażanie siebie, czyli wyrażanie się poprzez własną twórczość, na przykład w mowie, czyli mówienie, nie wiem, wierszy jakiś i w piśmie, pisanie opowiadań, książek i tak dalej. Oczywiście oprócz noszenia kamieni, oprócz y, terapii kamieniami, są jeszcze inne terapie, jeśli chodzi o czakrę gardła, terapie zapachowe. Takim fajnym ziółkiem pomagającym nam właśnie uzdrowić czakrę gardła jest przede wszystkim, kochani, szałwia. Szałwia, wibracje szałwi harmonizują przede wszystkim czakrę gardła, powodują, że nasze wypowiedzi są jasne, że nasze wypowiedzi są harmonijne i przekazuj-, przekazujemy to wszystko, co mamy do powiedzenia, przede wszystkim w zrozumiały sposób. E, Czyli po prostu, co robimy z tą szałwią? Przede wszystkim to jest tak, można się sobie zrobić taki woreczek z naturalnego materiału, a na przykład z niebieskiego, takiego błękitnego, prawda? Do tego woreczka włożyć kilka listków zasuszonych szałwi i po prostu nosić przy sobie, żeby właśnie wzmocnić te wibracje. Ale oprócz tego możemy szałwię wysuszyć i po prostu od czasu do czasu palić, palić, dymić, kopcić. Oprócz szałwi olejek eukaliptusowy też bardzo pięknie pozwala nam właśnie doenergetyzować czakrę gardła. Olejek eukaliptusowy daje przede wszystkim, kochani, taką jasność, jasność umysłu, jasność i takie poczucie przestrzeni, że nie jesteśmy tak ściśle zamknięci, tylko jesteśmy w przestrzeni i możemy się rozprzestrzenić i możemy swobodnie oddychać. To właśnie ta nasza czakra gardła I to właśnie olejek eukaliptusowy pozwala nam, pozwala nam zharmonizować te wszystkie energie, żeby w sposób twórczy, w sposób jasny, po prostu, kochani, wyrażać siebie. A to jest najważniejsze, jeżeli potrafimy wyrażać siebie. Także pamiętajcie o tym Państwo. A mantry? Mantry. Bardzo ważne jest śpiewanie mantr. Wszystko jedno jakiej. Pięknie ożywia, wzmacnia, energetyzuje, uduchawia mantra Om. Śpiewanie innych mantr również pięknie działa na naszą czakrę gardła. Śpiewanie w sanskrycie, nie tylko, śpiewanie prostych dźwięków, wszystko to po prostu pomaga nam zharmonizować czakrę gardła. Jakie są przyporządkowania czakry gardła? Kolory, wiadomo, jasno-niebieski, też srebrzysty i zielonkawo-niebieski. Żywioł przyporządkowany czakrze gardła to przede wszystkim eter, czyli przestrzeń nieba, to wszystko, co jest związane z tymi wyższymi wibracjami, zmysł, słuch, a symbol szesnastopłatkowy lotos. Przyporządkowania cielesne to przede wszystkim gardło, to również kark, to również szczęka, uszy, to jest aparat głosu, kochani, tchawica, wszystko co związane też z oddychaniem. Tchawica, górny obszar płuc, przełyk i ramiona. To wszystko od góry byśmy wzięli, to jest wszystko przyporządkowane czakrze gardła. Gruczołem jest tarczyca, proszę o tym pamiętać. Wiadomo, co robi tarczyca. Reguluje przemianę jodu, kochani. Jest odpowiedzialna za gospodarkę wapnia we krwi i w tkankach, prawda? Czyli bardzo ważny gruczoł. I on jest przyporządkowany właśnie czakrze gardła. Stąd też bardzo ważne jest, żeby ta nasza czakra gardła pięknie była doenergetyzowana, bo to też pomaga, pomaga w uzdrowieniu. Reguluje również tarczyca, reguluje przemianę materii, szybkość i sposób jej przekształcania pokarmu w energię. To wiecie Państwo, prawda? Zupełnie inaczej nasz organizm zachowuje się przy niedoczynności tarczycy, a zupełnie inaczej przy nadczynności, prawda? W każdym razie ezoterycznie czakra, jeśli chodzi o, o, o właśnie ten gruczoł, to jest odpowiedzialny za równowagę między wzrostem cielesnym a duchowym, czyli równowagę między ciałem fizycznym a ciałem duchowym. W ogóle jest odpowiedzialny za równowagę. Astrologicznie już, kochani, nie będę Państwu mówiła, bo tego już jest za dużo. Kochani, mam nadzieję, że szeroko omówiłam te poszczególne czakry. Została nam jeszcze dwie, a mianowicie adżna i czakra korony, ale o tym, kochani, powiemy sobie w następnym Czyli pojutrze, w czwartek po prostu dokończę i będziemy już opowieści o czakrach mieli po prostu z głowy. Czemu ja tak dużo uwagi poświęcam temu? Ponieważ uważam, że jest wiele sposobów leczenia naszego organizmu, czyli nie tylko ziółka, nie tylko y, terapia taka konwencjonalna, ale również i te inne terapie. Ja tu się zatrzymałam o, nad, nad tymi punktami energetycznymi, bo kochani, jak one pięknie działają, to uwierzcie mi, wiem to ze swojej praktyki, a niekoniecznie z książek, że wtedy nasz organizm jest cały zharmonizowany. Wtedy mniej dopadają nam róż-, nas różnego rodzaju choroby. Wtedy nasz organizm jest mniej podatny, zwłaszcza na stresy, które potem mogą przełożyć się właśnie na różnego rodzaju choroby w ciele fizycznym. To jest bardzo, bardzo ważne, czyli harmonizowanie całego ciała, energetyczne harmonizowanie prowadzi do harmonizacji narządów, prowadzi do równowagi, przede wszystkim też narządów. Także kochani, zwróćcie na to uwagę i po prostu zacznijcie coś z tym robić, ćwiczyć i specjalne oddechy, a jeżeli już nie oddechy, to po prostu takie relaksacje, wizualizacje kolorów, śpiewanie, ewentualnie nawet noszenie e, tych kolorów w ubraniu. To też pomaga, prawda? Też pomaga. Obcowanie z naturą i, i, naturą i inne te rzeczy. To takie proste, tak naprawdę niewiele wymaga od nas, e, tylko troszkę czasu, żeby poświęcić, dziesięć piętnaście minut i już po prostu zaczynamy się lepiej czuć i już lepiej znosimy właśnie te teraz, te jesienne dni, te szarugi, które mogą przyjść, brak słońca i tak dalej. Pamiętajcie o tym Państwo i po prostu spróbujcie coś z tym robić, żeby wieść szczęśliwsze życie. Tak mało trzeba, tak niewiele trzeba i to też niewiele kosztuje, kochani. A jakże pięknie działa. Czyli jeśli chodzi o te rzeczy, to ja już na dziś kończę. Zostaje nam adżna i czakra korony, te najwyższe górne partie. Teraz co ja tu mam, kochani? Aha, pytacie mnie Państwo o żylaki, o zapalenie żył, o te wszystkie rzeczy. Te pytania się cały czas powtarzają, ale ja zdaję sobie sprawę, kochani, że to jest taka dżuma dwudziestego pierwszego wieku. Choroby serca, krążenie, wieńcówka, żylaki i te wszystkie rzeczy tak się powtarza, to cały czas, cały czas się powtarza. Problemy z wątrobą również, jedzenie jest takie, a nie inne. Yy, oczywiście pierwszą podstawową sprawą, jeśli chodzi o właśnie o, o żylaki i zapalenie żył, jest Trzymanie odpowiedniej wagi, prawda? Jest też odpowiednie jedzenie, żeby po prostu czyścić te żyły, żeby cholesterol, który się gromadzi w układzie całym krwionośnym, żeby po prostu mniej się gromadził albo w ogóle, czyli zdrowe życie, zdrowe jedzenie, krążenie odpowiednie, czyli papierosy absolutnie, mniej używek, co jest bardzo, bardzo ważne. Zacząć dbać bardziej o, o, o dobry sposób odżywiania się, o zdrowy sposób odżywiania. To już truizm jest, prawda? Co mówią nasze babcie na ten temat? Otóż e, polecają przy problemach z żylakami i z zapaleniem żył przede wszystkim orzech. Orzech laskowy, liście i korę. Tak, to jest bardzo, bardzo zdrowe. Bierzemy stołową łyżkę zmielonych liści i kory yy, leszczynki, czyli leszczynki zwykłej. Zapewne większość z Państwa, jeżeli macie ogródki, to ma leszczynę u siebie w domu. Chodzi o, ja mam na przykład leszczynę zwykłą, normalną, pospolitą, mam też i tą czerwoną, ale nie ma to znaczenia, kochani, może być i kora, i liście właśnie też z leszczyny czerwonej bądź tej zwykłej, pospolitej. I bierzemy to sobie stołową łyżkę tych zmielonych, yy, zmielonej kory i liści. Yy, kochani, jeżeli nie mamy liści, nie możemy dostać, to możemy wziąć samą korę, jeśli chodzi o leszczynę. Czyli odłupać, wysuszyć ją w piecyku w temperaturze mniej więcej trzydzieści pięć czterdzieści stopni, potem ją zmielić w młynku elektrycznym i jeżeli nie możemy dostać, oczywiście w sklepie zielarskim. I bierzemy sobie taką łyżkę, e, zalewamy szklanką wrzątku i sobie parzymy dziesięć piętnaście minut. I przy tego typu problemach po prostu sobie pijemy. Jedna trzecia szklanki, tak mniej więcej, trzy cztery razy dziennie. Bardzo ważne jest, żeby to pić po prostu, kochani, przed jedzeniem. Środek ten leczy fajnie żylaki, owrzodzenia, zapalenia żył i, i podudzi. Także pamiętajcie o tym Państwo, fajny środek, właściwie nie mający żadnych przeciwwskazań, a fajnie działa na nasz organizm. Możemy zrobić sobie również nalewkę. Nalewkę z kwiatów lub owoców kasztanowca. Oczywiście jeszcze kasztanowiec ma masę owoców, leżą wszędzie po parkach, po, po lasach, tylko pamiętajcie o tym Państwo, żeby to było z czystych terenów. Pamiętajcie o tym Państwo, żeby to nie było z cmentarzy. Pamiętajcie o tym Państwo, żeby to nie było gdzieś tam przy ulicach, w parki, gdzie jest, gdzie są zaraz ulice, gdzie jest bardzo dużo smogu, gdzie jest bardzo dużo spalin. Absolutnie nie. Natomiast jeżeli macie teren czysty i tam jeszcze są kasztanowce, to po prostu robicie sobie nalewkę z owoców kasztanowca lub z kwiatów, bo kwiaty do nalewki też mogą być suszone. Czyli bierzemy sobie mniej więcej na nalewkę pięćdziesiąt gram kwiatów lub owoców kasztanowca, kochani.
E, jeżeli to są owoce, to je dokładnie myjemy, siekamy je i zalewamy alkoholem. Jeżeli to są kwiaty suszone, no to też po prostu wkładamy do słoja i zalewamy alkoholem. E, te pięć-, na pięćdziesiąt gram, mm, kwiatów suszonych kasztanowca potrzeba mniej więcej pół litra na nalewkę alkoholu. E, mm, Alkohol o mocy gdzieś tak czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent. To jest wszystko. Zalewamy sobie te kwiaty bądź posiekane owoce kasztanowca. Stawiamy w ciepłe, ciemne miejsce na mniej więcej czternaście dni. Wstrząsamy codziennie. Po tym czasie nasza nalewka jest już po prostu gotowa. Co robimy z tym? Pijemy sobie trzydzieści czterdzieści kropelek najwyżej, trzy razy dziennie przez trzy cztery tygodnie. trzydzieści czterdzieści kropelek trzy razy dziennie przez trzy cztery tygodnie. Kochani, to jest to, po tym czasie musimy po prostu zrobić przerwę. Proszę o tym pamiętać. Te kropelki pijemy oczywiście na przygotowaną wodę. Najlepiej by było, żeby to była po prostu woda przygotowana. Przygotowujemy wodę, na przykład bierzemy taką łychę wody przygotowanej albo do szklanki na dno wlewamy na to trzydzieści czterdzieści kropelek i sobie wypijamy trzy razy dziennie przez trzy cztery tygodnie. Najlepiej przez miesiąc to pić, e, jeśli chodzi o właśnie tą nalewkę. W ogóle przy-, preparaty z kasztanowca pospolitego, kochani, zmniejszają naszą, tak, obniżają krzepliwość krwi i stosowanie takiej nalewki jest bardzo ważne. Po prostu nie tworzą się te zastoje żylne, które mogą powodować właśnie i bolesność naszych żylaków, i stany zapalne, i różnego rodzaju zatory. Pamiętajcie o tym. Również, y, zaleca się stosowanie przetworów z kasztanowca, na przykład przy hemoroidach, bo to też pomaga, przeciwdziała tym zastojom i, y, zapobiega po prostu tworzeniu się ich. Y, jednocześnie również, y, stosowanie takich przetworów z kasztanowca zapobiega zastojom żółci. Jeżeli macie Państwo z tym problemy, to też dobrze jest po prostu od czasu do czasu to zasta-, y, zastosować. Pamiętajcie również, że, y, bardzo dobrze taka nalewka z kasztanowca i przetwory w ogóle z kasztanowca działają dobrze przy dnie i reumatyzmie. Co się robi? Otóż, jeżeli mamy taką nalewkę, to nie tylko stosujemy wewnętrznie w postaci picia, ale możemy również nacierać te swoje bolące stawy właśnie przy reumatyzmie jak najbardziej. E, jeszcze można również zastosować krwawnik pospolity, jeśli chodzi o żal, o żylaki. Możemy, e, zrobić, e, Taki preparat z bylicy piołunu. Bierzemy liście bylicy piołunu świeże i rozcieramy na przykład z kefirem lub jogurtem. I jeżeli to wszystko dokładnie rozetrzemy, to po prostu mieszamy, po prostu zmieszamy razem i robimy sobie takie okłady. Właśnie wtedy, kiedy mamy żylaki, właśnie w te miejsca przykładamy, kiedy mamy żylaki. Stosujemy zabiegi przez cztery pięć dni. Wtedy, kiedy te żylaki nam puchną, wtedy, kiedy bolą nas nogi, bardzo dobrze jest zastosować właśnie ziele bylicy piołunu właśnie z tym, z jogurtem bądź z kefirem. Niektóre osoby są zwolennikami, żeby stosować właśnie ziele bylicy piołunu ze zsiadłym mlekiem, ale to już, kochani, od Państwa zależy, bo czy to będzie kefir, czy to będzie jogurt, czy to będzie zsiadłe mleko, to po prostu działanie właściwie jest y, podobne. Po kilku dniach przerwy można leczenie powtórzyć, czyli tak, robimy okłady, stosujemy przez cztery pięć dni na te chore miejsca, y, smarujemy gazę, przykładamy y, i po tych czterech, pięciu dniach robimy sobie po prostu przerwę. Y, I po jakimś tygodniu znowu to robimy sobie. Wtedy zwłaszcza, kiedy właśnie te żyły są takie napuchnięte, kiedy bolą nas, kochani. Oczywiście ja tu nie mówię o otwartych ranach, ja mówię o tym, kiedy bolą nas, kiedy trudno jest nam chodzić, kiedy mamy taki rwący ból. Także pamiętajcie o tym Państwo, prosta rzecz, prawda? A, a myślę, że też bardzo pomoże. Kochani, muszę już kończyć, spotkamy się oczywiście pojutrze, a dzisiaj zapraszam o dziewiętnastej na program, który będę prowadziła wspólnie z kolegami. Dziękuję pięknie, trzymajcie się ciepło, życzę dużo uśmiechu i radości i do zobaczenia o dziewiętnastej.